Wzrok Magdy przyciągnęły linie na dłoni Michała. Wyglądały, jakby opowiadały historię, ale nie taką, którą można by usłyszeć. To była cisza człowieka, który skrywał w sobie wiele emocji. Podczas naszej pierwszej rozmowy Michał zapytał ją, czy jest zmęczona. Jego ton głosu był taki, jakby dostrzegał nie tylko jej zmęczenie fizyczne, ale i to, co nosiła w sercu. W jednej chwili oczy Magdy się zaszkliły, ale szybko się opanowała. Trochę, odpowiedziała, ale już się przyzwyczaiłam. Z czasem ich spotkania stały się coraz częstsze. Rozmowy na początku były proste, codzienne. Pytał o to, co słychać, jak idzie praca. Jednak z biegiem czasu w jego słowach zaczęła pojawiać się inna ciepła nuta. Jakby między zdaniami kryły się niewypowiedziane uczucia, które chciały ją objęci. Czasami, gdy pili herbatę, czuła na sobie jego spojrzenie. Nie było to nieprzyjemne, wręcz przeciwnie, było jak ciepło, które rozgrzewało jej wnętrze. Mimo to Magda pozostawała ostrożna. Lata doświadczeń nauczyły ją, że najczęściej to, co wydaje się inne, w rzeczywistości jest takie samo. Nadszedł dzień, w którym mieli zawrzeć związek małżeński. W jej sercu panował dziwny niepokój. Nie chciała się zbytnio stroić, pragnęła, aby ten dzień był prosty. W planach miała przygotować dla Michała herbatę i zorganizować mały stół, ale on zadał pytanie, czy dzisiaj nie lepiej zjeść coś innego. Gdzie widziano nowożeńców, którzy zajmują się jedzeniem i herbatą? Nie do końca zrozumiała, co miał na myśli, ale waga jego słów odbiła się echem w jej sercu. W jego głosie było coś znajomego, a zarazem obcego czułość, ale i inny ton, który sprawił, że poczuła dreszcz emocji. Dobrze, odpowiedziała, siadając obok niego. Atmosfera w pokoju była napięta, a jednocześnie pełna ciepła. Magda czuła, że ten moment jest ważny, a ich przyszłość wisi na włosku. Michał spojrzał na nią z uśmiechem, który sprawił, że jej serce zabiło szybciej. Czasami myślę, że życie potrafi zaskoczyć nas w najmniej oczekiwanym momencie, powiedział, jego oczy błyszczały w świetle lampy. Zgadzam się, odpowiedziała, czując, jak ich spojrzenia się spotykają. W tej chwili Magda zrozumiała, że to, co ich łączy, jest czymś więcej niż tylko zwykłym uczuciem. To była obietnica, że będą razem, niezależnie od tego, co przyniesie przyszłość. Ich rozmowy stawały się coraz głębsze, a między nimi narastało napięcie, które było zarówno ekscytujące, jak i przerażające. Magda wiedziała, że nie może się bać. Musiała zaufać temu, co czuli. W miarę jak zbliżał się moment ich ślubu, Magda czuła, że to, co zaczęło się jako prosta przyjaźń, przeradza się w coś znacznie bardziej skomplikowanego.
I choć bała się, wiedziała, że nie może się cofnąć. Michał, z jego delikatnym uśmiechem i ciepłym spojrzeniem, stał się dla niej kimś więcej niż tylko przyjacielem. To była nowa droga, którą musieli razem przejść, a ona była gotowa na to wyzwanie. Magda usiadła obok Michała, a jej serce zaczęło bić jak ptak, który przez lata milczał, nagle uwolniony. W jego oczach dostrzegła burzę, która nie miała nic wspólnego z ich dotychczasowym spokojem. To była fura emocji, przez lata tłumionych i skrywanych, które teraz wylewały się na powierzchnię. Nie zdążyła zrozumieć, co się dzieje, gdy nagle znalazła się w samym centrum tej burzy. Wiatr emocji był tak silny, że jej myśli zaczęły się miotać. Opisać ten moment było niezwykle trudno, wydawało się, jakby otworzyła drzwi, za którymi czekała potężna fala. Nie mogła się przed nią obronić. Jej serce i dusza zostały jednocześnie wstrząśnięte. Michał z jego delikatnym uśmiechem skrywał w sobie drugą stronę, która przez lata była jak wulkan, czekający na odpowiedni moment, by wybuchnąć. Im dłużej milczał, tym bardziej narastało napięcie, które teraz stało się nie do zniesienia. Magda czuła, że nie może zignorować tej intensywności. Była zarówno zaskoczona, jak i przerażona. Czasami ludzie lekceważą siłę burzy, która rodzi się w ich sercach. Tego dnia Magda zrozumiała, że nie tylko emocje mogą przekraczać granice, ale także bliskość, która ich łączyła. To, co się wydarzyło, nie było zwykłym zbliżeniem. Zderzyli się ze sobą, niosąc ciężar samotności, który przez lata gromadzili w sobie. Jednak to, co się wydarzyło, nie było delikatne ani łagodne. Wręcz przeciwnie, było brutalne w swojej szczerości. Uderzenia emocji odbijały się od ścian jej duszy, a ciało nie potrafiło znieść tego ciężaru. Kiedy rano spojrzała w lustro, zobaczyła zupełnie inną siebie. W jej oczach odbijał się zarówno szok, jak i cień bólu. Czuła, jakby wewnętrzne struny zostały napięte do granic możliwości. Ból w dolnej części pleców początkowo zignorowała, ale z upływem godzin zaczęło jej brakować tchu. Czuła, że coś w niej pęka, a to uczucie stawało się coraz bardziej przytłaczające. W miarę jak czas mijał, Magda zrozumiała, że nie może dłużej unikać tego, co się wydarzyło między nią a Michałem. Ich relacja przeszła w nowy wymiar, a ona musiała stawić czoła temu, co nadchodzi. Magda, kiedy dotarła do szpitala, czuła się jak w pułapce. Lekarz z poważnym wyrazem twarzy powiedział, nie powinnaś była tak się forsować. Co się stało? Mogła jedynie kiwnąć głową, nie wiedząc, jak wyrazić to, co czuła. W jej umyśle panował chaos, a słowa zdawały się być zbyt ubogie, by oddać jej stan.
W drzwiach pojawił się Michał z wyrazem twarzy, który łączył w sobie troskę i lekki uśmiech, jakby próbował rozładować napięcie. Magda milczała, a między nimi zapanowała cisza, która zdawała się być gęsta jak zasłona. Może on również nie wiedział, co robić. Może obaj byli zagubieni w emocjach, które ich przerastały. Tego dnia Magda zrozumiała, że dorastanie nie zawsze przynosi spokój. Kiedy opuściła szpital, miała mętlik w głowie. Nie wiedziała, co myśleć ani co czuć. W jej sercu toczyła się walka pomiędzy wstydem a gniewem. Czuła, że musi komuś opowiedzieć o tym, co się wydarzyło, ale kogo mogłaby o to poprosić? Jak można opisać coś tak skomplikowanego? Wzięła telefon do ręki i zadzwoniła do przyjaciółki, która przedstawiła ją Michałowi. Gdy usłyszała jej głos, przyjaciółka natychmiast zapytała, co się dzieje? Jak się czujesz? Magda poczuła, jak jej gardło się zaciska. Przez chwilę nie mogła wydusić z siebie słowa. W końcu powiedziała tylko, nie czuję się dobrze. Przyjaciółka zamilkła, a Magda kontynuowała, on nie przestaje mnie zaskakiwać. Nie wiem, co się dzieje. Właśnie wyszłam ze szpitala, dodała, czując, jak jej myśli wirują. Już sama ta fraza sprawiała, że czuła się, jakby była w wirze emocji, które ją przytłaczały. Michał z jego delikatnym uśmiechem nagle stał się kimś, kogo nie potrafiła zrozumieć. Czuła, że to, co się wydarzyło, było jak eksplozja, która zburzyła jej dotychczasowy świat. W miarę jak rozmawiały, Magda próbowała zrozumieć, co się stało. Każde słowo, które wypowiadała, było jak kropla w morzu jej emocji. Czuła, że nie potrafiła oddzielić wstydu od gniewu, a każda myśl była jak wir, który ją wciągał. Michał, który wydawał się być tak blisko, stał się jednocześnie tak odległy. Musisz to przemyśleć, powiedziała przyjaciółka, a Magda skinęła głową, choć nie była pewna, czy potrafi to zrobić. W jej umyśle kłębiły się obrazy ich ostatniego spotkania, intensywność spojrzeń, bliskość, która nagle stała się zbyt przytłaczająca. Czuła, że nie może uciec od tego, co się wydarzyło. Po zakończeniu rozmowy Magda usiadła na łóżku, próbując zapanować nad chaosem w swoim sercu. Zastanawiała się, jak mogła tak łatwo stracić kontrolę nad swoimi emocjami. Michał był dla niej kimś więcej niż tylko przyjacielem, a ta myśl przerażała ją i jednocześnie fascynowała. Czuła, że ich relacja przeszła w nowy wymiar, a ona musiała stawić czoła temu, co nadchodzi. Zamknęła oczy, próbując znaleźć spokój w tym zamieszaniu. Wiedziała, że musi podjąć decyzję, ale nie miała pojęcia, jak to zrobić. Czasami emocje były jak burza, która nie dawała spokoju, a ona musiała znaleźć sposób, by się z nimi zmierzyć.
Magda siedziała na łóżku, czując, jak emocje w niej kłębią. Jej przyjaciółka, Kasia, patrzyła na nią z troską. Musisz wrócić do siebie, Magda. Spędź trochę czasu sama. Może Michał też spróbuje cię zrozumieć, ale teraz najważniejsze jest, żebyś zadbała o siebie, powiedziała, a w jej głosie brzmiała szczerość. Magda skinęła głową, czując ulgę. To, co mówiła Kasia, było dokładnie tym, czego potrzebowała. Nie mogła dłużej pozostawać w tym mieszkaniu, w którym każdy kąt przypominał jej o Michałowi. Nawet jego oddech, który kiedyś wydawał się jej uspokajający, teraz był przytłaczający. Zaczęła zbierać swoje rzeczy, a myśli krążyły wokół wydarzeń, które miały miejsce w ostatnich dniach. Jak mogłam tak łatwo stracić kontrolę? Myślała, pakując swoje ubrania do torby. W jej umyśle wciąż pojawiały się obrazy ich ostatniego spotkania, intensywność spojrzeń, bliskość, która nagle stała się zbyt przytłaczająca. Czuła, że ich relacja przeszła w nowy wymiar, a ona musiała stawić czoła temu, co nadchodzi. W końcu, po chwili wahania, wyszła z mieszkania. Ulice Warszawy były pełne życia, ale Magda czuła się, jakby była w innym świecie. Z każdym krokiem, który stawiała, czuła, jakby oddalała się od przeszłości. Wzięła głęboki oddech, próbując znaleźć spokój w tym zamieszaniu. Kiedy dotarła do swojego mieszkania, zamknęła za sobą drzwi i opadła na kanapę. Czuła, że to, co się wydarzyło, zostawiło w niej trwały ślad. To był tylko jeden dzień, ale dla mnie był jak nowy początek, pomyślała, wspominając moment, kiedy Michał poprosił ją o rękę. To było wspaniałe, ale teraz, z perspektywy czasu, wydawało się, że to był krok w nieznane, który prowadził do niepewności. Może to był jego sposób, by nauczyć mnie czegoś ważnego, rozmyślała, czując, jak z każdym dniem trudniej jej zaufać innym. Zrozumiała, że nie może łatwo ufać pięknym słowom ani uśmiechom, bo pod nimi mogą kryć się burze. Czas mijał, a Magda starała się odnaleźć siebie na nowo. Każdego dnia uczyła się, jak żyć w nowej rzeczywistości, w której Michał stał się tylko wspomnieniem. Czuła, że jest w samym środku burzy, ale nie miała siły, by ją przetrwać. Pewnego wieczoru, gdy siedziała w kawiarni w centrum Warszawy, zauważyła, że życie toczy się dalej. Ludzie wokół niej rozmawiali, śmiali się, a ona czuła, jakby była tylko obserwatorem. Wtedy do jej stolika podszedł nieznajomy mężczyzna. Miał na sobie elegancki płaszcz i uśmiech, który wydawał się szczery. Cześć, mogę się przysiąść? Zapytał, a Magda skinęła głową. Rozmowa zaczęła się nieśmiało, ale szybko przerodziła się w coś bardziej swobodnego.
Mężczyzna, który przedstawił się jako Adam, miał w sobie coś, co przyciągało Magdę. Jego sposób bycia, sposób, w jaki mówił, sprawiał, że czuła się lepiej. Czasami życie potrafi zaskoczyć, prawda? Powiedział, a Magda uśmiechnęła się, czując, że może na nowo otworzyć się na innych. Z każdym słowem, które wymieniali, Magda czuła, jak jej serce powoli się otwiera. Może to był początek czegoś nowego. Może burza, przez którą przeszła, była tylko częścią drogi do lepszego jutra? Kiedy Adam zaproponował, żeby się spotkali ponownie, Magda poczuła, że to może być szansa, której potrzebowała. Tak, chętnie odpowiedziała, a w jej sercu zagościła nadzieja. Czasami trzeba przejść przez burzę, by zobaczyć tęczę. Magda wiedziała, że jej życie się zmienia, a ona sama staje się silniejsza. Magda wróciła do swojego mieszkania w Warszawie z uśmiechem na twarzy. Spotkanie z Adamem było dla niej jak promyk słońca po długiej burzy. Zastanawiała się, co przyniesie ich kolejna rozmowa, a w jej sercu zagościła nowa nadzieja. W ciągu kilku dni, które minęły od ich pierwszego spotkania, Magda zaczęła dostrzegać, jak wiele radości może przynieść życie, nawet po najciemniejszych chwilach. W sobotnie popołudnie Magda postanowiła wybrać się na spacer po Łazienkach Królewskich. Wiosna rozkwitała w pełni, a drzewa były pokryte świeżymi liśćmi. Słońce świeciło jasno, a powietrze było wypełnione zapachem kwiatów. Magda czuła, jak każda chwila spędzona na świeżym powietrzu przywraca jej energię. Zatrzymała się przy stawie, gdzie kaczki pływały leniwie, a dzieci bawiły się w pobliżu. Właśnie wtedy jej telefon zadzwonił. Cześć, Magda. To Adam. Jak się masz? Usłyszała jego ciepły głos. Cześć, Adam. Dobrze, właśnie spaceruję po Łazienkach. A ty? Odpowiedziała, czując, jak serce bije jej szybciej. Myślałem, że może chciałabyś się spotkać. Mógłbym przyjechać do parku, jeśli masz ochotę, zaproponował, a w jego głosie brzmiała szczerość. Tak, chętnie. Będę przy pomniku Chopina, odpowiedziała, a w jej oczach pojawił się błysk radości. Kilka minut później Adam już był na miejscu. Miał na sobie jasnoniebieską koszulę, która podkreślała jego sylwetkę, oraz ciemne spodnie, które nadawały mu elegancki wygląd. Magda zauważyła, jak jego uśmiech sprawia, że świat wokół niej staje się jaśniejszy. Cieszę się, że się spotkaliśmy, powiedział, gdy usiedli na ławce w cieniu drzew. Ja też. To miejsce jest piękne, odpowiedziała, rozglądając się wokół. Idealne na relaks. Rozmawiali o wszystkim i o niczym. Adam opowiadał o swoich pasjach, a Magda dzieliła się swoimi marzeniami.
Z każdą chwilą czuła, jak ich więź się zacieśnia. W pewnym momencie, gdy ich spojrzenia się spotkały, Magda poczuła ciepło na policzkach. Adam zbliżył się nieco, a ich rozmowa stała się bardziej intymna. Wiesz, cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać. Czuję, że jesteś osobą, która rozumie, powiedział Adam, a jego oczy błyszczały w słońcu. To dla mnie ważne. Po tym, co przeszłam, trudno mi zaufać innym, przyznała Magda, czując, że może być szczera. Adam skinął głową, a jego wyraz twarzy stał się poważny. Rozumiem. Każdy z nas ma swoje zmagania. Ale myślę, że warto otworzyć się na nowe możliwości. Magda uśmiechnęła się, czując, że może zaufać Adamowi. Ich rozmowa płynęła naturalnie, a czas zdawał się zatrzymywać. W pewnym momencie Adam sięgnął po jej dłoń, a Magda nie cofnęła się. Ich palce splatały się, a ona poczuła, jak w jej sercu rodzi się coś nowego. Chciałbym, żebyś wiedziała, że jestem tutaj dla ciebie, powiedział Adam, a jego głos był pełen ciepła. Dziękuję, Adam. To dla mnie wiele znaczy, odpowiedziała, czując, że może na nowo otworzyć się na życie. Słońce zaczęło zachodzić, a niebo przybrało ciepłe odcienie pomarańczu i różu. Magda i Adam siedzieli w milczeniu, ciesząc się chwilą. W powietrzu czuć było zapach kwitnących drzew, a ich dłonie wciąż były splecione. Magda wiedziała, że to dopiero początek nowej drogi, pełnej nadziei i możliwości. Subskrybuj kanał, czeka na ciebie wiele ekscytujących historii. Co przyciągało Magdę do Adama? Może to był jego sposób bycia, naturalność, z jaką się poruszał, czy może ton jego głosu, który sprawiał, że czuła się lepiej, jakby wszystkie zmartwienia znikały na chwilę. W jego obecności świat wydawał się jaśniejszy, a problemy mniej przytłaczające. Czasami życie potrafi zaskoczyć, prawda? Powiedział, a Magda uśmiechnęła się, czując, że może na nowo otworzyć się na innych. Jego słowa były jak ciepły promień słońca w zimny poranek, a ona, z każdym wymienionym zdaniem, czuła, jak jej serce powoli się otwiera. Może to był początek czegoś nowego. Może burza, przez którą przeszła, była tylko częścią drogi do lepszego jutra? Kiedy Adam zaproponował, żeby się spotkali ponownie, Magda poczuła, że to może być szansa, której potrzebowała. Tak, chętnie odpowiedziała, a w jej sercu zagościła nadzieja, jakby w końcu dostrzegła światełko w tunelu. Czasami trzeba przejść przez burzę, by zobaczyć tęczę. Magda wiedziała, że jej życie się zmienia, a ona sama staje się silniejsza. Po długim czasie w ciemności zaczynała dostrzegać jasne kolory. Wracając do swojego mieszkania w Warszawie z uśmiechem na twarzy, Magda myślała o spotkaniu z Adamem. Było jak promyk słońca po długiej burzy.
Zastanawiała się, co przyniesie ich kolejna rozmowa, a w jej sercu zagościła nowa nadzieja. W ciągu kilku dni, które minęły od ich pierwszego spotkania, Magda zaczęła dostrzegać, jak wiele radości może przynieść życie, nawet po najciemniejszych chwilach. W sobotnie popołudnie, gdy słońce świeciło na błękitnym niebie, Magda postanowiła wybrać się na spacer po Łazienkach Królewskich. Wiosna rozkwitała w pełni, a drzewa były pokryte świeżymi, zielonymi liśćmi, które szumiały na wietrze. Powietrze było wypełnione zapachem kwiatów, a ona czuła, jak każda chwila spędzona na świeżym powietrzu przywraca jej energię. Zatrzymała się przy stawie, gdzie kaczki pływały leniwie, a dzieci bawiły się w pobliżu, ich śmiech wypełniał przestrzeń. Właśnie wtedy jej telefon zadzwonił, przerywając chwilę spokoju. Cześć, Magda. To Adam. Jak się masz? Usłyszała jego ciepły głos, który sprawił, że serce zabiło jej szybciej. Cześć, Adam. Dobrze, właśnie spaceruję po Łazienkach. A ty? Odpowiedziała, czując, jak w jej głosie pojawia się radość. Myślałem, że może chciałabyś się spotkać. Mógłbym przyjechać do parku, jeśli masz ochotę, zaproponował, a w jego głosie brzmiała szczerość, która sprawiła, że Magda poczuła się doceniona. Tak, chętnie. Będę przy pomniku Chopina, odpowiedziała, a w jej oczach pojawił się błysk radości, jakby w sercu zagościła nowa melodia. Kilka minut później Adam już był na miejscu. Miał na sobie jasnoniebieską koszulę, która podkreślała jego sylwetkę, oraz ciemne spodnie, które nadawały mu elegancki wygląd. Magda zauważyła, jak jego uśmiech sprawia, że świat wokół niej staje się jaśniejszy, a ona sama czuła się bardziej pewna siebie. Cieszę się, że się spotkaliśmy, powiedział, gdy usiedli na ławce w cieniu drzew, które szeptały w rytmie wiatru. Ja też. To miejsce jest piękne, odpowiedziała, rozglądając się wokół. Idealne na relaks. Jej serce biło szybciej, a w powietrzu unosiła się atmosfera radości. Rozmawiali o wszystkim i o niczym. Adam opowiadał o swoich pasjach, a Magda dzieliła się swoimi marzeniami. Z każdą chwilą czuła, jak ich więź się zacieśnia. W pewnym momencie, gdy ich spojrzenia się spotkały, Magda poczuła ciepło na policzkach, jakby słońce postanowiło ich otulić. Adam zbliżył się nieco, a ich rozmowa stała się bardziej intymna. Wiesz, cieszę się, że mogę z tobą rozmawiać. Czuję, że jesteś osobą, która rozumie, powiedział Adam, a jego oczy błyszczały w słońcu, jakby w nich odbijały się wszystkie marzenia. To dla mnie ważne. Po tym, co przeszłam, trudno mi zaufać innym, przyznała Magda, czując, że może być szczera. Jej głos drżał, ale w sercu czuła siłę. Adam skinął głową, a jego wyraz twarzy stał się poważny.
Rozumiem. Każdy z nas ma swoje zmagania. Ale myślę, że warto otworzyć się na nowe możliwości. Jego słowa były jak balsam na rany. Magda uśmiechnęła się, czując, że może zaufać Adamowi. Ich rozmowa płynęła naturalnie, a czas zdawał się zatrzymywać. W pewnym momencie Adam sięgnął po jej dłoń, a Magda nie cofnęła się. Ich palce splatały się, a ona poczuła, jak w jej sercu rodzi się coś nowego, jakby w końcu znalazła swoje miejsce. Chciałbym, żebyś wiedziała, że jestem tutaj dla ciebie, powiedział Adam, a jego głos był pełen ciepła, które otulało Magdę jak koc w chłodny wieczór. Słońce zaczęło zachodzić, a niebo przybrało ciepłe odcienie pomarańczu i różu, tworząc malowniczy obraz. Magda i Adam siedzieli w milczeniu, ciesząc się chwilą, w której czas przestał mieć znaczenie. W powietrzu czuć było zapach kwitnących drzew, a ich dłonie wciąż były splecione. Magda wiedziała, że to dopiero początek nowej drogi, pełnej nadziei i możliwości, które czekały na odkrycie. Subskrybuj kanał, czeka na